Ponad 1 100 000 rolników otrzymało kasę z agencji.
Kiedy nabór na modernizację?
Czy jest jeszcze trochę wolnej kasy w agencji dla rolników?
Prawie 55 tysięcy wniosków na restrukturyzację dla małych gospodarstw.
Witamy z firmy Korbanek, z centrali, z siedziby naszej, razem z Arturem. Cześć Artur.
Witam, witam, cześć.
Dzisiaj opowiemy troszeczkę o podsumowaniu takim finansowym dotychczas opublikowanych programów.
Mamy sprawozdanie miesięczne z realizacji programu rozwoju obszarów wiejskich od uruchomienia programu do, tak jest, na dzień 28 luty.
Czy od okresu 2014-2020. Tak jest.
Czyli troszeczkę, no nie na dziś, ale praktycznie na dziś.
Ale jak najbardziej aktualne informacje. Dużo osób się pyta, czy tych pieniędzy jest wystarczająco, czy na następne nabory starczy. Kto skorzystał, ile osób skorzystało.
No
Spróbujemy się tutaj, opierając się o dane.
i tu mamy już takie cyfry sztywne
Tak jest, tego nie da się podważyć.
i szczerze robią ogromne wrażenie.
Tak, tak. Tutaj pierwsza sprawa, kasa. Ponad 60 miliardów było do dyspozycji w rozdaniu 2014-2020.
Ogromny pieniądz.
Tutaj taki najpopularniejszy program, do którego najwięcej pieniędzy zostało skierowanych, to jest restrukturyzacja gospodarstw rolnych. To było blisko 10 miliardów, czyli 1/6 tej ogólnej kwoty.
Mhm.
Programy, o których ostatnio dużo rozmawialiśmy, czyli Młody Rolnik i restrukturyzacja małych gospodarstw, na tle tych sum są dużo mniejsze, no bo tu mówimy o kwotach rzędu około 3 miliardów w przypadku 3 miliardy 200 w przypadku młodego rolnika, 3 miliardy, no praktycznie też 179 milionów w przypadku małych gospodarstw.
No ale tam dla przypomnienia, no dotacje są też o mniejszym wymiarze kwotowym, no bo to jest 60 tysięcy złotych i 150 tysięcy złotych w przypadku młodego rolnika, także i tutaj bardziej, o, tu są ciekawe dane.
I tu w liczbach, jeżeli chodzi o wnioski, <laughs> okazuje się, że królem popularności jest restrukturyzacja małych gospodarstw.
Niewątpliwie, to jest 50, prawie 5 tysięcy złożonych wniosków.
Tak jest.
Od samego początku, co prawda, ale jest tu duża aktywność i duże zainteresowanie. Ale niemniej młody rolnik też odznacza się tam konkretną cyfrą, bo jest to blisko 30 tysięcy złożonych wniosków.
Tak, tak.
Jak to wygląda z realizacją?
No, praktycznie z 60 miliardów 35 miliardów złotych już zostało zrealizowane. Także tutaj ponad połowa pieniążków jest wypłacona.
To już jest nieźle.
Jeżeli chodzi o nabory To tak naprawdę ilość wniosków złożona już w wielu programach praktycznie przekracza założone budżety. Przy czym tym nie należy się też do końca sugerować, bo
Bo tam zdaje się będą przesunięcia i one są planowe, że krótko mówiąc agencja cały czas restrukturyzacji, modernizacji bada, gdzie jest wykorzystanie, gdzie jest większe wykorzystanie, tam są przesuwane środki.
tak, to jest jedno, dwa, ileś wniosków nie zostanie zrealizowanych, bo albo nie będzie pozytywnej decyzji, albo nie będzie umowy podpisanej, albo po prostu rolnicy się wycofają, bo też dość jest to powszechne, że ktoś, kto nawet dostał decyzję czy umowę, bardziej umowę w przypadku na przykład restrukturyzacji gospodarstw rolnych, ostatecznie z niej zrezygnował, później te pieniążki gdzieś tam wracają do wora, nie?
Trafiają z powrotem do puli, ale takich chyba tam sytuacji jest niewiele. Wiadomo, w skali całego kraju pewnie jakaś tam pula pieniędzy się z tego zbiera, ale z tego co ja wiem i mam orientację, niewielu rezygnuje. Każdy chce realizować, jak już osiągnął tą dotację i chce wykorzystać te pieniądze na zakup nowego sprzętu, na zmodernizowanie swojego gospodarstwa.
Tutaj
I tutaj widzimy, że jest ok. Też ok jest to i dobrze się dzieje, bo agencja też przyspieszyła i to widać w ostatnich miesiącach, że ciężko pracują tam ludzie w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji.
jest fajnie, bo zaczęło się dziać. Tak naprawdę przyspieszyło wszystko w momencie, kiedy została zawieszona platforma i te całe postępowania ofertowe przy części programów. To bardzo przyspieszyło, no bo
Ale widać tutaj, że już też pracownicy agencji bardzo mocno się wprawili i tutaj chyba też początki z tym programem nowym były trudniejsze, trzeba było to wszystko połapać, a teraz to już się stało jakimś tam takim, poszło swoim rytmem.
odnośnie liczby jeszcze, bo to też tak przemawia troszeczkę.
O! Mhm.
5 800 000 osób złożyło wnioski na dofinansowanie. 5,5 miliona prawie, no 5,5 miliona podpisało umowy, z czego 1 200 000 z tych beneficjentów już otrzymały pieniądze, są rozliczone. To, no to pokazuje, że jednak
Ale myślę, że teraz w kolejnych miesiącach tutaj ta ilość wypłaconych środków będzie no, wzrastała nieproporcjonalnie jak dotąd. Będzie to jeszcze większa skala.
tak. To teraz bardzo przyspieszy, no.
No bo te programy wszystkie związane z PROW-em i tutaj muszą się pozamykać do końca 2023 roku, tak? No tu musimy mieć rozliczony ten program w całości, także takiego roboczego.
Zostało półtora roku, także tutaj tak, ale to wiadomo, że tak rusza z kopyta, to potem te wypłaty są dość szybkie.
No potem na zamknięcie, nie? Mhm.
Myślę, że tutaj o liczbach, oczywiście to jest do pobrania na stronie agencji, także kto tam jest zainteresowany, może sobie szczegółowo tutaj przeanalizować.
Tak, przeanalizować sobie.
Mówimy też o tym dlatego, że do końca maja, do 29 maja trwa cały czas nabór jeszcze na restrukturyzację małych gospodarstw i młodego rolnika, o czym mówiliśmy w poprzednich odcinkach.
I możemy potwierdzić, że po raz kolejny okazał się ten program, że jednak jest duże zainteresowanie, jest sporo chętnych, tych telefonów naprawdę mieliśmy mnóstwo.
Tak. Duży odzew, cieszymy się. Zapraszamy dalej do kontaktu. Telefon się tutaj na dole wyświetli. Pokażemy go jeszcze na końcu. Jakbyście mieli jakieś pytania, wątpliwości, bo wiele osób miało taką wątpliwość, takie niedowierzanie, bo za mały, bo przecież on nigdy nie dostał dotacji.
To niemożliwe, że w ogóle mogę się załapać, że ten...
Niemożliwe, nie? Rok temu, tak, rok temu
Okazuje się, że tutaj determinacja, troszeczkę cierpliwości i zaangażowania, no i sukces taki, że no jednak tą dotację można zdobyć, tak?
tak, poskładali 29 tysięcy osób właśnie w ramach restrukturyzacji małych gospodarstw już ma pieniądze. To już jest rozliczone, także to jak najbardziej działa.
I to są już też poważne kwoty, bo mimo to, że to jest 60 tysięcy złotych razy i powstaje ogromna kwota.
Tak, tutaj robią się te 3 miliardy potem tutaj założone w budżecie. To też warto o tym wspomnieć, że praktycznie większość tych najpopularniejszych programów już ma praktycznie te budżety albo przekroczone, jeżeli chodzi o złożone wnioski, albo no, generalnie przekroczone.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o zawarte umowy lub wydane decyzje, w zależności od tego, jaki to jest program, w przypadku tych najpopularniejszych, takich jak modernizacja gospodarstw rolnych, to jest 60, niecałe 5%. W przypadku tych mniejszych to jest 86 na przykład przy młodym rolniku, 83 przy restrukturyzacji małych gospodarstw. Czyli tutaj tych wniosków już tak bardzo dużo nie zostanie rozpatrzonych, natomiast no, liczę na to, że jeszcze to, co się teraz złoży z racji małych kwot, że uda się zrealizować.
Mhm.
Natomiast no, nie ma co liczyć na kolejne nabory w tych konkretnych dwóch programach, które są teraz, także kto może się na młodego rolnika jeszcze złapać lub na małe gospodarstwa, no to odsyłamy do poprzednich filmików, w których szczegółowo wyjaśniamy, o czym te programy, czego dotyczą. Warto...
Aczkolwiek harmonogram tutaj, który agencja też publikuje na swojej stronie internetowej dla PROW-u na lata 2014-2020, przewiduje tutaj działania w roku 2021. Nigdy nie wiadomo, co się jeszcze może wydarzyć, no bo to jest kwestia tam tych niewykorzystanych w niektórych programach środków, a też takie są.
Tak. No i przesunięć, na które mocno liczymy, nie?
Więc może się tak zdarzyć, że jeszcze jakieś niektóre Programy znowu się pojawią. Pewnie to będą krótsze nabory, pewnie to nie będzie taka pula pieniędzy, ale pewnie można na coś tam liczyć, nie? Ale to nie jest pewna w żaden sposób na dzisiaj informacja, to jest bardziej takie gdybanie, ale to, co mamy opublikowane w tym harmonogramie tutaj naborów jeszcze, które są planowane i trwają, no to taka ciekawa informacja, że ma się pojawić program w czerwcu.
Tak, restrukturyzacja gospodarstw rolnych, czyli najpopularniejszy program, na który dotychczas złożono 75 tysięcy wniosków.
I to był taki program już przeznaczony dla tych, którzy mają większe gospodarstwa, czyli i większe maszyny, czyli ciągniki większe, mocniejsze,
Tak. Tak jak mówiliśmy na początku, najpopularniejszy program, na który było...
nawet dla niektórych kombajn zbożowy.
No, tutaj mamy ofertę idealną, bo praktycznie przy 200 tysiącach zwrotu, gdzie trzeba wydać 400 tysięcy złotych netto, no to
I tu ciekawostką, że tutaj młody rolnik premia nie wykluczała możliwości uczestnictwa w programie restrukturyzacji, tak, w obszarze D.
z wiele osób właśnie na tym skorzystało. Tak naprawdę większość klientów, patrząc po tych liczbach, które skorzystały, to są osoby, które wielokrotnie korzystały z dotacji jeszcze wcześniejszych.
I tu jest dotacja 200 tysięcy złotych, tak, czyli inwestycja planowana może być na poziomie.
Najpierw no, około 400 tysięcy złotych netto, no chyba że są jakieś ONW tam czy inne takie grupy. Natomiast to jest troszeczkę,
Tutaj to jest na czerwiec planowane, żeby powinna agencja gdzieś ogłosić ten nabór w okolicach czerwca. Zresztą tak się stało z tą restrukturyzacją małych gospodarstw. Był planowany troszeczkę, tylko było opóźnienie, ale nic z tego, nic owego i już.
tu było trochę opóźnione, było troszeczkę opóźnione, ale tak, znienacka weszło, także pewnie w czerwcu, lipcu jakiś komunikat wejdzie i wtedy no, gorąco zapraszamy do tego, żeby z tego korzystać.
Znienacka.
Oczywiście będziemy o tym mówić, będziemy robić informacje takie filmowe na naszym YouTubie. Także kto tam nas śledzi, subskrybuje, ogląda na co dzień, taką informację dostanie.
A tutaj jeszcze no, dobry miesiąc okazji na to, żeby czas wykorzystać i złożyć ten wniosek.
Na restrukturyzację małych gospodarstw, czyli te 60 tysięcy, lub na młodego rolnika 150 tysięcy. I tutaj tak króciutko, żeby tylko przypomnieć, jeżeli ktoś nie widział wcześniejszych odcinków, to w przypadku restrukturyzacji małych gospodarstw mówimy o gospodarstwach, które muszą spełnić tak naprawdę tylko kilka kryteriów. Pierwsze to jest minimum hektar. Mamy tutaj gospodarstwa, których żywotność ekonomiczna według kalkulatora na stronie kalkulator-so.pl nie przekracza 13 tysięcy euro w momencie złożenia wniosku. I tak no, bardzo, bardzo fajny program, bardzo dostępny. W przypadku młodego rolnika jest troszeczkę bardziej to ograniczone, bo mówimy o gospodarstwach, gdzie rolnik gospodaruje maksymalnie 24 miesiące od złożenia wniosku, no i ma mniej niż, znaczy nie skończył jeszcze, znaczy ma mniej więcej niż 40 lat na moment złożenia wniosku.
Tak jest.
Ale program już za większe pieniądze, bo jest premia 150 tysięcy złotych.
150 tysięcy, tak. I tutaj to, co też mówiliśmy, w przypadku tych programów mamy decyzję, czyli pieniążki się dostaje w formie zaliczki po otrzymaniu decyzji z agencji 80%. Można sobie realizować środki ze swoich, z tych pieniążków otrzymanych. W przypadku restrukturyzacji gospodarstw, tak,
Restrukturyzacji, modernizacji z obszaru D na przykład, no bo tam jeszcze mamy inne obszary, mamy obszar E, mamy obszar A, B, C.
no, działa to troszkę inaczej.
Troszeczkę to inaczej wygląda. Trzeba wydatkować swoje pieniądze i następuje refinansowanie, a nie finansowanie inwestycji, tak?
Tak jest, czyli trzeba zakupić w 100% zapłacić maszyny
Rozliczyć się wtedy z agencją w formie wniosku o płatność i czekać na wypłatę dotacji środków.
środków. Tak. To też jest dość fajnie już dzisiaj na rynku. Banki, firmy finansujące mają też tak to skonstruowane, że można sobie tą kwotę dotacji tych 50% uwzględnić jako ratę tam mniej więcej za pół roku od uruchomienia tej realizacji i to jest taki standard, także wtedy przy zabezpieczeniu tej dotacji, często nawet bez udziału własnego, czy przy bardzo małym udziale można sobie ten zakup zrealizować.
Mhm. Ale ten program tutaj akurat był bardzo czytelny dla zainteresowanych, tu była jakby większa wiedza środowiska na ten temat, a to czego nie zauważyliśmy, bo akurat tutaj przy wypadku restrukturyzacji małych gospodarstw, no to akurat to środowisko rolników niewiele wiedziało na temat tego programu, jak się nim posługiwać, jakie są kryteria. No myślę, że dzisiaj już po iluś naszych publikacjach w tym temacie jest większa świadomość, łatwiej się poruszać, aczkolwiek nadal służymy cały czas pomocą, tak?
Tutaj też jest... Tak. Tutaj też jest tak, że większość tych klientów, która skorzystała z tej dotacji, która się odzywa, która składa wnioski, to są osoby, które pracują normalnie gdzieś tam na etatach, mają kilka hektarów, które robią, obsługują tak dodatkowo i jakby na co dzień się nie interesują tą branżą rolniczą, stąd tej wiedzy mogli nie mieć. W przypadku rolników troszkę większych, oni zajmują się, no wiadomo, głównie gospodarstwem, nie?
No, to jest naturalne, jeżeli ktoś pracuje zawodowo na co dzień, skupia bardziej swoją uwagę na wykonywanej pracy i zawodzie wykonywanym. Zawsze to gospodarstwo mniejsze było takim no, tam dodatkową rzeczą, która była traktowana bardziej pobocznie. No ale dzięki tym pieniądzom, jak się okazuje, w wielu wypadkach zaczyna być to wiodąca działalność i można nawet i czerpać po tej modernizacji jakieś korzyści, no bo bądź co bądź gospodarstwo musiało się zmodernizować i tutaj w wielu wypadkach, z tego co wiem, bo rozmawiałem z ludźmi, no niestety okazało się, że to był dobry kierunek.
Tak. Jest.
Niestety mówię dlatego, że każdy wcześniej nie wierzył, że z tego gospodarstwa coś można więcej osiągnąć, a tutaj wyzwolona inicjatywa zaskutkowała też tym, że jednak rentowność tego gospodarstwa się podnosi zgodnie z założeniami i to nie jest fikcja, tylko to się po prostu dzieje już dzisiaj na naszych oczach.
Tak jest. Jest motywacja. Myślę, że na dzisiaj powiedzieliśmy wszystko, co chcieliśmy. Zapraszamy gorąco do tego, żeby dzwonić, korzystać jeszcze z tej okazji.
Szansy.
Tak, został miesiąc na to, żeby przygotować wniosek, złożyć.
Dużo, niedużo.
Ale warto, trzeba poświęcić ten czas, trzeba wykazać inicjatywę i działać.
Warto spróbować, bo to no. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy, do zobaczenia.